Lodówka społeczna przy Ośrodku Pomocy Społecznej już od jakiegoś czasu jest dostępna, ale jak widać, nie zawsze jest wypełniona, chociaż Państwo się staracie uzupełniać.
Tak, staramy się. Teraz zyskaliśmy taką nową możliwość uzupełniania lodówki, ponieważ po przyłączeniu C U S-u do Ośrodka Pomocy Społecznej tworzymy taką jedną całość i dzięki temu obiady, które zostają niewykorzystane przez naszych podopiecznych, a których nie odbierają z różnych to przyczyn, chociażby nawet pobytu w, w szpitalu, umieszczamy wówczas w lodówce i osoby, które są chętne, które chciałyby zjeść taki obiad, mają możliwość odebrania tego obiadu bezpośrednio z lodówki. Natomiast warto zaznaczyć, że też słyszymy my takie głosy, że lodówka jest cały czas pusta, ale proszę też nie ulegać złudzeniom, że ona jest cały czas pusta, to że znaczy, że nic w niej nie ma. Raczej bym stawiała na to, że kiedy tylko coś się pojawi, to od razu zostaje zabierane. Wskazywać to może na też dużą potrzebę takiej formy wsparcia, bo osoby, jak tylko coś w lodówce się pojawi, ktoś coś czymś się podzieli, od razu zabierają. Więc myślę, że jest duża potrzeba. Lodówka funkcjonuje już czwarty rok, więc spełniła swoją rolę taką w przekazywaniu tego, co możemy, z czym możemy się podzielić. Więc myślę, że warto pamiętać o tym, że takie miejsce istnieje i żeby się podzielić tym, co dla nas już jest czymś za dużo, czymś, co nie jesteśmy w stanie przejeść.
No właśnie, okres okołoświąteczny, ten noworoczny to jest taki, kiedy często organizujemy jakieś większe przyjęcia, zakładamy być może, że goście zjedzą więcej niż zjedli i to jest choćby okazja do tego, żeby to jedzenie się nie zmarnowało, można je przynieść tu.
Tak, oczywiście i do czego bardzo gorąco zachęcamy. Nasza polska gościnność i tradycja nakazuje przygotować tego jedzenia w ogromnych ilościach, więc y, bardzo często zostaje nam po tych świętach. Warto zapakować, wsadzić w pojemnik, przyjeść, przynieść do lodówki, bo niestety są też takie osoby, które y, tego nie mają. Więc jeżeli tylko ktoś ma taką możliwość, jeżeli mu zostanie albo kupił więcej i wie, że mu to będzie zbywało, to bardzo prosimy podzielić się z osobami, które tego potrzebują, dla których ten dar będzie naprawdę darem serca.
Co można do tej lodówki włożyć i jak powinno być to jedzenie zapakowane czy opisane?
Tak naprawdę do lodówki można włożyć wszystko, oprócz alkoholu i z produktów spożywczych, które są zepsute, które już jak gdyby wskazują na to, że się nie nadają do spożycia. Mogą to być produkty kupione i na przykład zapakowane, mogą być to produkty przygotowane przez nas. Wkładamy wówczas do opakowania, czy to słoika, czy kartonowego, czy papierowego, plastikowego opakowania, na którym naklejamy naklejkę, czy tam zwykłą kartkę z napisem, co to jest, jakie produkty zawiera, jeżeli jest oczywiście taka możliwość, i napisania do kiedy ewentualnie można tą rzecz spożyć. Na przykład w przypadku, nie wiem, zupy, napisania tego okresu kilku dni, że została przygotowana, dajmy na to w Wigilię i tam parę dni ma ten okres takiej ważności. Tak samo każdy inny produkt. Jeżeli jest to na przykład, nie wiem, wędlina, też napisać, kiedy po prostu została zakupiona, żeby osoba, która bierze, wiedziała, w jakim okresie ją powinna spożyć.